Czy nie okazywanie wdzięczności jest jak pakowanie prezentu, którego nie wręczymy? Na pewno nie żyje. Tu jest napisane, że o tym wiedział. I co jeszcze? Do osiągnięcia pełnoletności będę otrzymywała co miesiąc pewną kwotę i moja nauka jest już opłacona. Kto wysłał ci tego maila? Prawnik o nazwisku Cariso. Nie wiem, może to notariusz. Zaczekajcie. Kto oprócz nas wie o tej sprawie? Prawie go namierzyłaś, a facet postanawia umrzeć? To dziwne. Wiem. Nic z tego nie rozumiem. Uspokój się. Kto jeszcze wie, że wpadłaś na jego trop? Gaston, co? No tak. Oczywiście. Chcę byś zaprzestała śledztwa. Wysłał ci maila dla zmyłki. Nie pozwól mu na to. Znowu dałam się wkręcić, jak idiotka. Nic z tego. Tym razem się odegrasz. Mam propozycję. Posłuchajcie, ale to sekret. Tato? Czemu nie mogą odwiedzić mnie kumple? Nie chcę, by media coś zwęszyły. Odpoczywaj. Przecież oni nie są dziennikarzami. Im mniej osób wie, tym lepiej. Może zadzwonię, żeby ich uspokoić. Dobra. Ale nie mów, w którym szpitalu leżysz, bo cię przeniosę. Spoko. Zostaniesz tu? Tak, mam cię na oku. Tak? Diego, co się dzieje? Już czuję się lepiej. Podaj adres, odwiedzimy cię. Nie mogę. Ale dlaczego? Pewnie gada przy ojcu. Jest tam Bustamante? Tak. Podaj mi kodem nazwę szpitala. Znajdę adres. Mogę już poruszać szyję. Nie pytam cię, czy masz ból głowy. Podaj nazwę szpitala. Pomyśl o córce Pascuala. To dziewczyna mojego kumpla. Nie bądź świnią. Po co mam o niej myśleć? Nie bądź głupi. Pomyśl o córce Gandii. Słyszysz Giovanni? Wystarczy, synu. Oddaj telefon, koniec rozmowy. Kazał mi pomyśleć o córce Gandii. Pewnie nie mógł gadać. O co mu chodziło? Może Pilar ma z tym coś wspólnego? <grymne> Rusz Łepetyną. Czemu ona? Właśnie myślę. Pilar Gandia. Ma jakieś inne imię? Nie wiem. Co to znaczy? Kiedy przyjdzie twój tata? Niedługo. Ma spotkanie z pracownikami. Cierpliwości. Skoczę po picie. Nie, dzięki. Przyniosę ci coś. Jestem dobrym chłopakiem? Jasne. Gdybym była twoją dziewczyną, dałabym ci wszystko. Jak mogłem ci to zrobić? Naprawdę nie wiem. Przyniosłam wodę. Lepiej już pójdę. Wybacz. Nie możesz tak wyjść. Rozumiem, że to sprawa zawodowa, ale nie powinienem tu przychodzić. Zaczekaj. Występują. Zbuntowani. Odcinek 399. Oh, <laughs> me? Uspokój się Przestań, bo się rozchorujesz Nie rycz Umarł i nic na to nie poradzisz Spokojnie Przestań, Roberto Ja nie chcę Takie jest życie Wszystko się kończy Podziękuj Bogu, że ten człowiek chciał Twojego dobra i postanowił Cię wspierać do pełnoletności. Ale ja nie chcę. Nie.